Dzień dobry, witam, cześć wszystkim.
Dzień dobry, dzień dobry.
Znajdujemy się w, w Bieszczadach, w miejscowości Bukowiec bodajże. Jesteśmy w miejscu, gdzie Solinka tak jakby hmm, łączy się z Soliną. Wybraliśmy się dosłownie na godzinkę, może półtorej godziny. Lucek to jest mój chrześniak, także Lucka będę uczył łowić. Już wcześniej z nim byłem na rybach, także fajnie sobie radził oraz kilka ryb udało mu się złowić, szczególnie okonie, okonie, okoni, kilka okoni złowił. No i zobaczymy, tak jak mówię, mamy niewiele czasu, także na szybko coś, a nuż uda się złowić. I tak to wygląda. Tutaj ta rzeka, tutaj jest góra rzeki i ona tutaj wpada i łączy się z Soliną. Zapraszamy do oglądania. Pokaż na chwilkę, ja sobie raz zarzucę i ci dam.
Okej. Trzyma?
No. A stój, Lucek, stój.
Dobra.
Bo widzisz jak daleko?
Mhm.
I spójrz jak ja robię. O, jest, siedzi. Siedzi coś małego.
Taki mały.
Okonek mały. Pierwsza ryba moja, ni niestety nie, nie ludzka. Spójrz. M- musisz tak podbijać, widzisz?
Okej. Czy tak na boki, czy tak do góry? Tak?
Do góry. Spójrz, ja zarzucam. I patrz. Na mnie spójrz, widzisz? Tak, tak. Tak, tak. I ono opada. I tak podbicie, zwijasz i ono opada, wiesz?
Okej.
Ok?
Okej.
Spójrz na przynętę, widzisz ją? Widzisz, ona opada i ją podbijam do góry. Opada i podbijam. Ry, ry, i, i rybka jest za nią, widzisz?
Mhm. O.
Baw się. Jak Lucek sobie łowi na małe rybki, ja spróbuję jakiegoś klenia dorwać. Może uda się złowić na obiad. Także mam założoną zupełnie inną przynętę woblera, który fajnie schodzi, tak nie wiem, gdzieś do trzydziestu centymetrów.
I pamiętaj, że ta żyłka zawsze naprężona musi być. O, o, jest, jest. O.
Aj. Wujek.
Był. Uch.
Czego się urwał?
No bo słabo chwycił. Ale był, był, super.
Hmm.
No jest. Trzymaj. Patrz, patrz, widziałeś? Patrz, patrz.
Co to było?
To był boleń. Ale poszedł, widziałeś go?
Chyba go mam, chyba go mam. A nie, urwał.
O dno. Co ty, jak, jakbyś go miał, to by ci wędka latała. Wcześniej udało się złowić tylko jakieś dwa okonie, także niewiele. Było kilka fajnych brań, a takie malutkie oczywiście siurki, a, ale i tak zabawa jest super. Aktualnie przeszliśmy na drugą stronę mostu. Tutaj jest woda głębsza. Osobiście mam nadzieję, że uda się złowić jakiegoś klenia. No ale zobaczymy, zobaczymy. Także trzymajcie kciuki. Na razie Lucek walczy z przynętą. Dodam jeszcze, że Lucek ma dziesięć lat. Pociągnij mocniej. Lucek ma dziesięć lat, także powoli, powoli.
Nie jestem doświadczonym wędkarzem.
Jest. Kleń.
O, jaki duży, tak?
Trzymaj. Ja ci nakieruję. To jest nawet jaź. No spokojnie, spokojnie, spokojnie. No. No. Super. No i do góry. Dobra. Trzymam. <laughs>
Ale fajny. Spokoi się.
No, jaź to jest.
Jest taka ryba?
Jest taka ryba. No i go wypuszczamy oczywiście.
Dobra, to my jeszcze łowimy z pół godziny i zobaczymy. Mamy jak na razie dwa okonie i jednego jazia. Także żółwik. Git. O tak, i tyle. O, jest.
Ale szybko. Wiesz, co
Malutki okoń. Nie taki malutki.
Nie taki mały.
Super i do wody. Tak?
Zamieniamy się czy nie?
Jeszcze nie?
Nie? To. Ja się denerwuję o wujka wędkę.
Dobra, to się zamienimy. To chodź. Chodź, ja ci zarzucę. Ci powiem, że super masz tą wędeczkę.
Nie?
Ba- bardzo fajną masz tą wędeczkę.
Właśnie mi też się podoba.
Jest leciutka. Ten dolnik jest mały. Yy.
To idealna dla mnie. Nie za ciężko, nie za lekko.
Właśnie jest bardzo lekka. Widzisz, jak ja to robię?
Bo jak to tak jakby le lekko dotknie, znaczy tak lekko to zarzuci i to od razu.
No bo to się lekko robi, no bo to jest fizyka. O, spójrz.
Bo jak zmieni przynętę, cięższe czy leksze?
Tak. Trzymaj. O, czekaj, bo zahaczyłem. Ach.
Znowu to samo.
Ach, spróbuję oderwać. O, jest, poszło.
Och, szczęście.
Dobra, jest git. Dobra, ja, ja jeszcze zarzucę.
Okej.
I ponownie delikatnie tak, wiesz, ruszasz. Jak się nauczysz łowić na lżejszej przynęcie, nie łowić, rzucać. Bo ty przede wszystkim się musisz... O, już widać tą przynętę, widzisz?
Widzę. Nie, na razie nie.
O tu.
A widzę.
Przede wszystkim się musisz nauczyć zarzucać, wiesz? Patrz jak daleko, patrz.
Coraz lepiej zarzucam, ale widzę.
Widzisz? Jak to leci? O, jest.
Jest?
Trzymaj, trzymaj, ściągnij. Tylko naprężona żyłka. Super. Lucek ma teraz okonia. No i do ręki. Tylko aż tak wysoko nie.
Zdjęcie chcesz?
A może bo jak jedno zrobić.
Dobra, odłóż wędkę.
Żeby się nie zapomniał.
Po prostu, no tu, o tak, no, o tak. Super. Szybko komórka, szybkie zdjęcie. Super, i do wody lekko. Super. Gratuluję.
Dziękuję. Ale to wujek zabił tak naprawdę.
No i tam. Co musisz? Coś masz? No masz. Czujesz? No. Tylko szysz, szybko, szybko, bo są krzaki. Oj, w takiej sytuacji wędka do góry i szybko zwijasz. No szybko, szybko zwijaj, zwijaj. No i bierz do ręki. Odczep sobie. Lucek, tu postaw.
Teraz Okej.
Nie możesz tak do góry.
Kołowrotek ten?
Dobra. No dokładnie. O, masz tutaj. Znajdź i do wody.
Okoń.
No okoń, okoń, oczywiście.
Są same okonie.
Super, cieszysz się?
Cieszę się bardzo.
Następnym razem tak nie zwijaj do góry aż tej ryby, wiesz? Jak będziesz miał następnym razem rybę, to weź ją dawaj do podbieraka, wiesz? Żeby się nie wybrudziła o trawę.
Tylko wtedy trudno mieć ten. Podbierak, trzymać i ten, bo wtedy ta ryba tak szarpie, więc tak na dół.
No to musisz się nauczyć. Musisz się nauczyć. Dobra, poczekaj, rzut jeden. Widzisz, jak, jak to robię? Leciutko. O, jest.
Właśnie.
Jakiś większy.
Wujek ma fartę na moją wędkę.
Patrz, jakiś większy, coś większego.
No to to wodę to.
Oj. Weź podbierak.
Co?
Weź podbierak. Mo, gdziekolwiek, oczywiście.
Mogę położyć wędkę?
Dobra. Widzisz, jak chodzi hamulec?
Coś będzie. A nie. A przed chwilą.
Ty, to jest chyba brzana. Brzana.
Wow.
No bierz, szybko, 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 szybko. No i do góry. Super, super. Spokojnie, spokojnie, spokojnie. Dobra.
Wow. To su... nie. Sum?
Brzana.
Podobna do suma.
Ty, ja nigdy brzany nie złowiłem.
Wujek.
Dobra, twoją odkładamy.
Wujek na mojej wędce ma farta.
No chyba tak.
Ale ładna. O Jezu.
Czekaj, czekaj. Ona ma wąsy takie malutkie.
Jak sum.
Dobra. I płyń. Oj. Płyń.
Bo nie chcę odpływać do wilka.
Jeszcze ją widać, a już poszła. Słuchajcie, my się powoli zbieramy, ale było zacnie, udało się złowić kilka okoni, jednego jazia i jedną brzanę niewielką, ale jakże mocną. Także super, Lucek miał też kilka okoni na wędce.
Tylko trzy, trzy miałem.
Fajnie było?
Bardzo fajnie.
Wrócimy tu jeszcze?
Możemy jutro połowić ryby, okonie, karpie,
A po co? Co połowić? Jakie ryby? I? <laughs> I co jeszcze?
szczupaki,
Też. I co jeszcze?
jasie.
Jazie. I jazie też. Przynęty, na jakie łowiliśmy, to głównie, to głównie tanta malutka. Na jednogramowej główce, powiedzmy.
Jakaś taka. Polecam, bardzo fajna.
<laughs> Także fajnie się bawiliśmy, ale niestety musimy już do domu jechać. Jak się podobało, subskrybujcie, dajcie łapkę w górę. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia na następnym filmie.
Do widzenia.
Na razie, pa.